Witam, witam na karcie dnia 25 marca 25 roku. Wtorek, dzień Marsa, księżyc wciąż w wodniku. I dzisiaj karty dnia, karty, bo już dawno przestałam mówić na to karta, <laughs> bo jedna karta nie powie mi tyle, co jakiś tam zestaw wylosowanych kart, więc karty dnia na dziś to rycerz pentakli, 5 buław w tle i na spodzie talii czwórka kielichów. I ten rycerz pentakli, mały uparciuszek, on pomału, cierpliwie i uparcie osiąga swoje cele. Tutaj nie widać na tych kartach, ale w klasycznym tarocie to zapewne wiecie o tym. No jedzie rycerz na koniu po prostu i trzyma pieniążek w dłoniach. Więc on pomału, cierpliwie i uparcie osiąga swoje cele, ten pentaklowy. On nie lubi odpuszczać łatwo, szczególnie jeśli już sporo zainwestował, jak do tej pory. A dziś <laughs> tenże właśnie rycerz pentakli, no on poczuje się wezwany do walki o swoje. No cokolwiek to jest, może to być projekt w pracy. Praca po prostu, zadanie do wykonania, zdanie na jakiś temat, na temat tego, jak coś według rycerza pentakli powinno funkcjonować w materii. Jakieś jego wyobrażenie, jak coś powinno działać. Piątka buław z kolei, no to punkty zapalne. Bezpardonowo i wprost wyrażone zdanie. A to bardzo dobry aspekt tej karty. Tu jest wprost. Tu nic nie jest knute za plecami, jak w piątce mieczy, bo tutaj w grzybkowej, no wiadomo, tego nie widać, ale w klasycznej talii tam jest człowiek, on dzierży miecze, które zdobył na pozostałych. Nie jest to miła energia. 5 mieczy. No więc w piątce buław tu wszystko jest wprost, nic nie jest knute za plecami, jak w tej piątce mieczy właśnie, dajmy na to. Mamy tu więc piękną konfrontację, bo monetowy jednak potrafi powściągnąć wodze. A no i dobrze, <laughs> bo na spodzie 4 kielichy, co podpowiada, że rycerz wpadł w pułapkę stagnacji. Tkwi w sytuacji, z której nie widzi za bardzo wyjścia, co gorsza nie widzi szans ani zalet, jakie aktualnie z tejże jego sytuacji wynikają. Czwórka kielichów jest bardzo podstępna i można w niej ugrzęznąć na długo. No i tu na pomoc przychodzi nam modlitwa, którą pewnie znacie jako modlitwa alkoholików. Boże, daj mi pogodę ducha, abym akceptował to, czego zmienić nie mogę, odwagę, abym zmieniał to, co mogę zmienić, no i mądrość, abym umiał odróżnić jedno od drugiego. No, rozwagi i mądrości zatem dziś życzę Wam, sobie, nam wszystkim. Szczególnie, że jak powiedziałam wcześniej, dziś jest wtorek, dzień Marsa, księżyc w wodniku.
I może niechcący więc wyjść z waszych, może nawet z moich, wszak świętą nie jestem, ust coś bardzo mało dyplomatycznego, wiecie, jak w tym sketchu fatalne przejęzyczenie. Umieszczę linka w komentarzu. Tymczasem dobrego wtorku wszystkim życzę. Na razie.